My, Prawo i Sprawiedliwość, to partia, która nie potrzebuje programów z Brukseli i z Berlina. My piszemy programy z Polakami. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, ale pozwólcie, że to spotkanie rozpoczniemy od hymnu państwowego. Proszę o powstanie do hymnu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czuję się zaszczycony, jest mi niezmiernie miło prowadzić to dzisiejsze spotkanie. Spotkanie, podczas którego będziemy głównie rozmawiali o przyszłości, bo przyszłość jest otwarta i zależy od każdego z nas. Zależy od tego, co robimy i co będziemy robili dzisiaj, jutro, pojutrze. A to, co robimy i będziemy robili, zależy od naszego myślenia i od naszych pragnień, od naszych nadziei i oczekiwań. To zależy od tego, jak postrzegamy naszą ojczyznę i jak oceniamy możliwości przyszłości. Szanowni Państwo, przyszłość to Polska. <clears throat> Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie gościa specjalnego naszego spotkania, a jest nim pani minister rodziny i polityki społecznej, Marlena Maląg, rodowita... Szanowni Państwo, pani Marlena Maląg to rodowita ostrowianka, dumna Polka, niezwykle aktywna, pracowita i wrażliwa kobieta, zatroskana o losy rodzin, seniorów i wielu grup społecznych. Pani minister, dziękujemy za tak aktywne działania i witamy bardzo serdecznie. Ale proszę Państwa, biało-czerwona drużyna jest zdecydowanie większa i to działanie zespołowe, to, że parlamentarzyści są z państwem, są wśród państwa i chcą państwa słuchać, daje efekt. Cieszę się bardzo, że dziś tutaj w Ostrowie jest również z nami minister Jan Dziedziczak. Witamy serdecznie, panie ministrze. Bardzo cieszymy się z obecności pani poseł na Sejm Katarzyny Sójki. Pani poseł, witamy serdecznie. Cieszymy się z obecności ministra pana Jana Mosińskiego. Witamy bardzo serdecznie. Są wśród nas, szanowni państwo, samorządowcy, których serdecznie witam. Są wśród nas przedstawiciele różnych grup społecznych. Dziękujemy, że państwo przyjęliście nasze zaproszenie. Są wśród nas sołtysi, a to wczoraj premier ogłosił bardzo dobrą nowinę dla sołtysów, bowiem będzie dodatek w kwocie 300 zł dla tych, którzy pełnią tę jakże ważną funkcję.
Szanowni Państwo, ale oczywiście <clears throat> najbardziej ciepło i serdecznie witam wszystkich Państwa. To Państwo jesteście najlepszymi ekspertami od przyszłości Polski. Drużyna Prawa i Sprawiedliwości od 2015 roku skutecznie wsłuchuje się w głos Polaków. Dziś chcemy ponownie się wsłuchać w Państwa głos i za to serdecznie dziękujemy, że jesteście. Pani minister opowie nam o planach na silną i dobrą przyszłość naszej ukochanej ojczyzny. Pani minister, serdecznie zapraszamy.
Szanowni panowie ministrowie, pani poseł, ale przede wszystkim wy, moi kochani, rozpoczynamy wielką podróż, wielką podróż o przyszłość naszego kraju, bo przyszłość to Polska! Szanowni, kochani drodzy, pamiętacie, kiedy w 2015 roku rozpoczęliśmy pisać program wyborczy? On się nie napisał w zaciszu gabinetów, on się napisał razem z wami i tylko w ten sposób, wsłuchując się, jakie są potrzeby mieszkańców naszych najmniejszych ojczyzn, tworzymy nasz program wyborczy. I ten program wyborczy, którym pójdziemy do wyborów w tym roku, również będzie napisany z wami. Dlatego dzisiejsze spotkanie, dlatego nasza dzisiejsza rozmowa, ale przede wszystkim musimy sobie jasno powiedzieć, naszą przyszłością jest Polska i tylko silna, niezależna, nowoczesna, oparta na silnym fundamencie. Tym fundamentem jest rodzina. Dlatego, szanowni państwo, ten czas, w którym przyszło nam żyć, jest bardzo trudny, bo musimy pamięcią sięgnąć rok 2020, COVID. Dzisiaj tocząca się regularna wojna za naszą wschodnią granicą. Spustoszyło to całkowicie nasze bezpieczeństwo, ale dzisiaj polski rząd, Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim troszczy się o Polaków. Troszczy się o Polaków i pomimo tych trudności w żaden sposób nie ograniczyliśmy programów społecznych, a przypomnijmy, jakie programy działają. Nasz sztandarowy program, który zmienił oblicze polskich rodzin, Rodzina 500+. Szanowni Państwo, to już ponad 230 miliardów, które trafiło do polskich rodzin. W Wielkopolsce jest to ponad 20 miliardów, a więc każdego miesiąca Ponad 7 milionów dzieci odbiera to świadczenie. To jest niewyobrażalne, ale to nie jest jedyne wsparcie dla rodzin. To przecież i program Dobry Start, świadczenie matczyne dla tych rodziców, którzy wychowali co najmniej czworo dzieci, ale nie nabyli prawa do minimalnej emerytury. To program Maluch Plus, który rozwija pomoc rodzicom w opiece nad dziećmi do 3. roku życia i rodzinny kapitał opiekuńczy. Szanowni Państwo, tylko te dwa programy, Maluch, rodzinny kapitał opiekuńczy i nasze świadczenie 500+, to 120 tysięcy złotych, jakie otrzymują rodzice na wychowanie dziecka do 18 roku życia. Wiemy o tym, bo aż przykro wspominać, że przed rokiem 2016 takiego wsparcia po prostu nie było. I dzisiaj zastanawiamy się przede wszystkim, o co będą te wybory, jakie będą te wybory. Te wybory będą przede wszystkim o przyszłość Polski. Jak będzie wyglądała Polska? Czy ta Polska będzie silna, niezależna, samorządna, to co dzisiaj tworzymy? Czy ta Polska będzie uzależniona od innych? Będzie wykonywała polecenia innych? Nie, my jesteśmy silni. My jesteśmy silni waszą siłą, że tutaj jesteście, tak licznie przyszliście na to spotkanie z nami, abyśmy mogli zadecydować, w jakim kierunku idzie Polska i jak ona ma się rozwijać. Polska musi być bezpieczna, dlatego troska o to, aby to poczucie bezpieczeństwa było niezagrożone, pomimo toczącej się wojny za naszą wschodnią granicą. A więc przede wszystkim silna odbudowa naszej armii, tak aby Polacy byli silni, bezpieczni. Silna nasza pozycja w NATO. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę liderem wszystkich działań, liderem działań w Unii Europejskiej i na arenie międzynarodowej. To siła naszej dyplomacji, to wysiłki podejmowane zarówno przez pana premiera Mateusza Morawieckiego, ale przede wszystkim także przez naszego prezesa, pana Jarosława Kaczyńskiego. Oklaski, to siła, to moc. Chcemy odpowiedzieć, jaka ta Polska ma być. Czy to ma być Polska spokojna dla obywateli, rozwijającego się państwa, nowoczesnego, że obywatele wiedzą, na co mogą liczyć ze strony państwa, czy to ma być wielki chaos, ten chaos, który funduje nam opozycja. Kłótnia o stanowiska, jedyny program, który zostaje przedstawiany, to jest antyPiS. Jak pokonać PiS? Nie mogą się pogodzić, to boli, że PiS działa dla drugiego człowieka. My nie chcemy powrotu tych czasów, a przede wszystkim to, co się działo, kiedy szanowni, nasi drodzy seniorzy wychowywali swoje Młode pokolenie w czasach PRL-u. Do tego czasu nie będzie powrotu. My nie chcemy również bezdusznych reform Balcerowicza, kiedy polskie rodziny czuły się niebezpieczne, kiedy bezrobocie galopowało, miliony osób bezrobotnych i wtedy nie było pomocy państwa. My przede wszystkim takie rozwiązania wprowadzamy i to pokazał czas COVID-u. Miliony miejsc pracy uratowanych, polskie firmy uratowane. Dzisiaj Polska jest silna. Drugie państwo z najniższym bezrobociem. To przede wszystkim pokazuje kierunki, że dla nas Polacy są najważniejsi, dla nas Polska jest najważniejsza. Kapitał też ma narodowość. Kapitał ma polską narodowość. Nie pozwolimy na to, aby wyprzedawać polskie firmy. My staramy zmieniać się rzeczywistość. To bardzo boli opozycję. To te ataki, zarówno pewnie wy, moi drodzy, tutaj zgromadzeni w naszych miejscowościach, w naszym powiecie, spotykacie się z atakami opozycji. Ale musimy być silni, bo tylko silna biało-czerwona drużyna może zwyciężyć. I tutaj wszyscy razem musimy zjednoczyć siły, wysiłki, ambicje, abyśmy razem w wyborach przede wszystkim zwyciężyli dla dobra Polski, dla dobra polskich rodzin. Żyjemy w trudnym czasie, to już powiedziałam. Wysoki poziom inflacji, z którymi zderzacie się każdego dnia. Ale staraliśmy się, aby nikt nie pozostał sam sobie. Nie opowiadamy historii, że nie wiemy, gdzie są pieniądze zakopane. Jakbyśmy wiedzieli, gdzie są zakopane, to je wtedy odkopiemy, albo gdzie jest przycisk wysokie, niskie ceny. Nie. My podejmujemy działania. Te działania wsparcia bezpośredniego poprzez dodatki tarczy antyinflacyjnej, poprzez dodatki do zakupu węgla. Pamiętacie, węgla miało nie być. Polacy mieli siedzieć w zimnych domach. Czy mamy taką sytuację? Nie. Węgla nikomu nie brakuje. Wprowadziliśmy dopłaty do zakupu węgla, do zakupu innych paliw, którymi Polacy się opalają, żebyśmy wspomagali. Robimy to razem z samorządowcami. Zachęcamy tych samorządowców. Nie wszyscy są chętni, ale zachęcamy.
Troska o to, aby przede wszystkim nasze wynagrodzenia się zmieniały. Troszczymy się o wynagrodzenia tych najuboższych Polaków, którzy mają niskie wynagrodzenia. Minimalne wynagrodzenie w tym roku dwukrotnie jest waloryzowane. W lipcu będzie to kwota 3600 zł. Mało tego, i to jest bardzo ważne dla wszystkich Polaków, bardzo ważne jest to, że troszczymy się o to, aby była ustanowiona stawka godzinowa. To daje bezpieczeństwo i poczucie stabilizacji tym osobom, które pracują na umowach cywilnoprawnych. Musimy dbać o Polaków, bo przede wszystkim Polska to silna rodzina i Polacy. Żeby Polska mogła być nowoczesna, żeby mogła dynamicznie się rozwijać, to przede wszystkim realizowane są liczne programy uruchamiane przez Prawo i Sprawiedliwość. To rządowe inwestycje w ramach Polskiego Ładu, to inwestycje strategiczne, inwestycje drogowe. Te programy trafiają dzięki polskiemu rządowi do samorządów. I szanowni państwo, to samorządowcy, korzystając z tych środków, realizują zadania, które mają służyć mieszkańcom. Tutaj, na terenie powiatu ostrowskiego, można powiedzieć, że w tym ostatnim czasie to setki milionów złotych trafiły. Powiem szczerze, że setki milionów złotych i to przede wszystkim są środki. Ten czas już jest za nami. My tego czasu przede wszystkim nie chcemy powtórzyć, aby Polakom tego losu nie gotować. Szanowni państwo, często opozycja opowiada, ale skąd będą na to pieniądze, bo przecież nie ma pieniędzy. Nie, pieniądze są i będą. My przede wszystkim uszczelniliśmy to wsparcie, które Platforma Obywatelska za czasów swoich rządów dedykowała elitom. Mafie VAT-owskie, wspieranie tych mafii. My dzięki temu, że uszczelniliśmy wypływ tej luki VAT-owskiej, mamy na programy społeczne. Szanowni Państwo, wyjątkowy wysiłek, bo to trzeba powtarzać, wyjątkowy wysiłek to w związku z toczącą się wojną na Ukrainie. Ale te działania przede wszystkim muszą być dla was i z wami. I to wy musicie, szanowni moi kochani, mówić o tym, jakie są potrzeby. Tego chcemy od was usłyszeć. Pracy, które mają pomagać młodym rodzicom podejmować, łączyć pracę zawodową z życiem rodzinnym. Zmienia się sytuacja kobiet w Polsce. Przede wszystkim dzisiaj, szanowni europejskiej, jeżeli chodzi o stanowiska kierownicze. I nie jesteśmy w ogonie Europy, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyzny na tym samym stanowisku. Nasza ojczyzna musi być bezpieczna. To te wszelkie wysiłki, aby armia nasza była nowoczesna, aby nasza armia przede wszystkim mogła nas ochronić. Myślę, że to wszyscy, jak tutaj jesteśmy, jesteśmy głęboko przekonani. Ale każdy Polak, Chce być zdrowy, chce być zdrowy, chce się czuć zaopiekowany przede wszystkim przez służby medyczne. I w tej materii, w opiece gwarantuję, że będziemy dochodzić do 7% produktu krajowego brutto odpisu na służbę zdrowia. Dzisiaj, szanowni państwo, na zdrowie przekazujemy blisko 160 miliardów złotych. Rok dwa to przede wszystkim.